Nazywam się Khrystyna. Mam 25 lat, mieszkam we Lwowie. Studiowałam w Akademii Komputerowej STEP na Wydziale Inżynierii Oprogramowania. Tworzenie oprogramowania to zawód i proces mający na celu tworzenie i utrzymanie wydajności, jakości i niezawodności oprogramowania za pomocą technologii, praktyk w informatyce, zarządzaniu projektami, inżynierii i innych dziedzinach wiedzy. Uważam, że zawód generowania leadów jest dla mnie. Widzę siebie w tym miejscu. To bardzo obiecujące. Szukam pełnoetatowej pracy. Miałam doświadczenie jako obsługa klienta. Moje obowiązki obejmowały śledzenie etapów zgłoszeń. Jestem doświadczonym użytkownikiem komputera. Ukończyłam również kursy z języka angielskiego. Główną zasadą mojego życia jest robienie tego, co się lubi, dla duszy. Wierzę w siebie i mam potencjał. Wiem, że dla osoby z potencjałem nie ma rzeczy niemożliwych. Moje najlepsze cechy to dar komunikacji z ludźmi. Jestem graczem zespołowym. Zawsze poprawiam nastrój wszystkim. Jestem bardzo pozytywną osobą. Jestem bardzo odpowiedzialna i wytrwała. Nie marnuję czasu na próżno. Szybko reaguję w odpowiedzialnych momentach. Nie jestem konfliktowa, to też bardzo ważne. Mam ogromne pragnienie pracy. Potrzebujecie mnie, ponieważ fascynują mnie nowe technologie i szybko rozumiem aspekty techniczne.